Na ulicach, jak widać, szaro. Atmosfera raczej nie nastraja do zabawy, ale wystarczy trochę dobrych chęci i... Tak też pomyślało już tysiące niekoniecznie najmłodszych ludzi. Kursy tańca przeżywają prawdziwe oblężenie. I słusznie, ten sport rozwija dosłownie wszystkie mięśnie. Rozwija także umiejętności społeczne i przełamuje bariery.
Jeżeli ktoś już odważy się wykonywać jakieś pewne ruchy, potem odważy się na coraz więcej, to od razu dużo łatwiej kontaktować się z ludźmi, poznawać nowych ludzi i w ogóle to na pewno bardzo przyspiesza te wszystkie kontakty.
Aby zacząć, nie trzeba wielkiego doświadczenia ani stałego partnera. Na kursach znajdzie się zawsze ktoś chętny do tańca. Tak też pomyślał pan Olgierd, dziś zapalony tancerz salsy.
Ja akurat poszedłem sam. Poszedłem sam i nawiązałem po prostu niezliczoną ilość znajomych i świetnie się razem czujemy.
Nie ma absolutnie problemu z tym, że ktoś przychodzi sam na kurs, dlatego że jest też dużo innych osób, które też przychodzą same, więc grupa bardzo szybko się poznaje, integruje, więc absolutnie nie ma takiej możliwości, że ktoś przyjdzie sam na kurs i z tej okazji będzie sam stał i nie będzie się dobrze bawił.
Kiedyś ludzie szturmowali sale taneczne pod wpływem kultowych filmów. Dziś kultowe są telewizyjne programy, a zwłaszcza celebryci, którzy przekonują, że nawet dwie lewe nogi mogą ruszyć w tango. Państwu też serdecznie doradzamy sprawdzenie, czy nogi, które noszą nas do pracy, potrafią także tańczyć.
Basia Zielińska, Łukasz Słaniewski, witam, witam. To są ludzie, którzy mają znakomitą
Witamy.
Witamy.
kontrolę nad swoimi organizmami.
Dokładnie. I nad ciałem, i duszą.
Staramy się.
I u nas dzisiaj też rząd duszy powstanie, oni zatańczą, ale najpierw powiedzcie, namnożyło się programów tanecznych. Czy wy widzicie ze swojego doświadczenia, że rzeczywiście ciągle coraz więcej osób chce tańczyć?
To dokładnie tak jest teraz. Na koniunkturę wpływa to szkół tańca i wszystkiego bardzo dobrze. No i ludzie po prostu się garną na wszystkie style, starsi, młodsi. No, jest dobrze.
Nawet panowie zaczęli tańczyć. Tutaj duży, duży sukces, prawda?
Szkoły tańca rosną jak grzyby po deszczu. Tomek już się do jednej, <laughs> Tomek już się do jednej zapisał.
Moja też.
To nie do naszej, to niedobrze.
Nie do naszej?
Słuchajcie, odradzali mi, bo powiedzieli, że mogę was wpędzić w kompleksy. Dobrze, ale słuchajcie, czy to prawda, że taniec jest jakoś tak wyjątkowo dobry na kondycję i zdrowie, szczególnie kiedy zima idzie?
No ja myślę, że kondycję zarówno fizyczną, jak i psychiczną, ponieważ wszelkiego rodzaju handry jesienne, słoty, myślę, że mogą spokojnie minąć na sali tanecznej, a później na imprezie, kiedy sprawdzamy nasze możliwości i to, czego się nauczyliśmy na zajęciach tanecznych.
I wtedy fakt, że dzień jest krótszy, jest zaletą, a nie wadą. Także
<laughs> A jak wybrać dobrą szkołę tańca? Bo tych szkół też się Namnożyło, jest ich mnóstwo. Na co zwracać uwagę?
Przede wszystkim na instruktorów tak naprawdę. To znaczy instruktor to jest osoba, która nas w to wprowadza wszystko i ona musi to zrobić dobrze, musi nas zachęcić. Jeżeli coś nam w instruktorze nie pasuje, to trzeba jak najszybciej go zmienić i powinien zmienić też szkołę.
Ale mówisz o wyglądzie czy o sposobie podejścia?
A chyba to zależy od takich indywidualnych potrzeb, że tak powiem, uczestnika zajęć.
Musi być katem, czy raczej musi być łagodny?
Także dokładnie, czyli był takim delikatnym
Najlepiej jakby łączył jedno i drugie.
Czyli metoda kija i marchewki.
katem, tak.
Za dobre pochwalić, za złe zganić.
Dokładnie, dokładnie tak.
Czy można gdzieś sprawdzić w internecie, czy ta szkoła jest w porządku, czy ma jakieś, czy instruktorzy mają uprawnienia?
Czy na pewno jest tak, że są różne fora, na których ludzie sobie rozmawiają i plotkują i tam można na pewno zasięgnąć języka. Natomiast tak naprawdę najlepiej samemu sprawdzić, dlatego że każdy ma inne potrzeby, każdy sobie coś innego wymyśli, inaczej sobie wyobraża tą naukę tańca swoją, więc myślę, że każdy powinien sprawdzić i dopiero później też ocenić samemu.
Poza tym to trochę też jest tak jak z dyscyplinami sportu, to znaczy styli tańca jest bardzo dużo i każda się rządzi troszeczkę innymi regułami. I no wiadomo, trzeba każdej spróbować, żeby wyrobić sobie własne zdanie.
Basiu, spójrz mi głęboko w oczy i powiedz szczerze, czy nie ma takiego drewna, którego by się nie dało nauczyć tańczyć?
Nie patrz.
Nie ma takiego drewna, którego by się nie dało. Nie, uważam, że autentycznie my akurat mamy tutaj bardzo dużą skuteczność, szczególnie w nauce salsy i wydaje mi się, że naprawdę nauczyliśmy takie przypadki, które no, wydawały się być beznadziejnymi na początku.
A to nie jest łatwy taniec, prawda?
Udało nam się oheblować takie dzikie kłody, także...
To właśnie tam się trzeba trochę wić.
O tyle nie jest łatwe, że trzeba też prowadzić partnerkę w przypadku partnera, a
<laughs>
Albo być prowadzoną w przypadku partnerki, także...
partnerka tak. Co też nie jest łatwe.
A trudno jest być prowadzoną? Kto ma łatwiej? Facet czy kobieta?
Trudno powiedzieć.
To są zupełnie inne dyscypliny, także to trudno powiedzieć, no ale...
Dziewczyny za dużo myślą zazwyczaj, więc ja polecam na zajęciach nie myślenie i po prostu partnerowanie.
A partnerzy za bardzo się wczuwają i próbują partnerki tam przerzucać.
Czyli jest, słyszałem, typ dzikiego węża i typ zdrewniały, tak?
Są różne, są dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Houseowicza tak zwanego imprezowego.
Przepraszam, jak?
Houseowicza.
Houseowicza imprezowy.
A, houseowicz imprezowy. Rozumiem.
Tak.
Jest tak, że teraz jakiś taniec jest najbardziej popularny, czy za sprawą między innymi tych programów tanecznych tańczy się wszystko?
Znaczy tańczy się wszystko teoretycznie, ale to wszystko zależy od grupy wiekowej. To znaczy młodzież tak naprawdę, młodsze pokolenie, młodzież i dzieciaki bardziej się interesują stylami takimi jakimiś freestyle'owymi, typu hip-hop, jakieś funky i tak dalej, i tak dalej.
Młodsze pokolenia. Hip-hop, takimi streetowymi.
No i to ich bardziej kręci. Natomiast ci starsi, którzy już czują, że dwie osoby mogą razem coś <laughs> zdziałać,
To chodzą na tango albo salsę przede
albo salsę,
O proszę.
wszystkim.
albo taniec towarzyski, także
To ja miałem propozycję. Spróbujcie udowodnić, że grawitacja nie ma dla was znaczenia, dobrze? Zobaczcie, co się stało. Nagle zrobiła się przestrzeń i gdybyście tę przestrzeń zagospodarowali, to jak sądzę, nie będziemy mieli wiele przeciwko.
Spróbujemy coś zaimprowizować.
spróbujemy zagospodarować przestrzeń w takim razie.
Bo nas kręci wszystko, co zatańczycie.
Tym bardziej, że my nie tańczymy, a wy tańczycie w naszym zastępstwie i jedynym powodem, dla którego nie tańczymy, jest to, że nie chcieliśmy zdominować programu.
Bardzo się cieszymy. Oczywiście, nie, my dziękujemy
Bardzo, bardzo dziękujemy. Naprawdę jesteśmy
A nie typ
bardzo za to.
wdzięczni i
drewna, a nie
Super.
będziemy pamiętać.
typ drewna.
Proszę państwa, oni dość dobrze nas naśladują, tak, dość dobrze.
<laughs> Zapraszamy. Och, jak ja lubię na to patrzeć.